Cześć, witam cię serdecznie, nazywam się Krzysztof Król i w dzisiejszym filmie chcę odpowiedzieć na pytanie, dlaczego ciężka praca jest durna. Jeśli interesuje cię ta odpowiedź, ten film jest właśnie dla ciebie. Zaczynajmy więc! Ogólnie w tym tygodniu właśnie przygotowuję dla was, moi drodzy, filmy, poprowadzę też w niedzielę webinary, które pomóc wam mają właśnie, żeby zaplanować dobrze cały ten 2021 rok. I dzisiaj chcę poruszyć właśnie temat ciężkiej pracy. Tak, po to, żeby was zainspirować do myślenia, być może zainspirować do wprowadzenia pewnych zmian w życiu, zastanowienia się nad pewnymi rzeczami, no i właśnie, żeby być człowiekiem, który jest bardziej efektywny. Ponieważ oczywiście nie każda ciężka praca jest głupia. Nie każda ciężka praca jest głupia. Czy ja czasem sam ciężko pracowałem w życiu, żeby dojść do majątku, który obecnie posiadam, no to pracowałem przez 20 lat, stworzyłem w tym czasie 15 firm, pracowałem czasem od rana do wieczora, od poniedziałku do niedzieli przez tygodnie czy miesiące. Natomiast dzisiaj chcę porozmawiać o ciężkiej pracy dla samej ciężkiej pracy, czyli samej ciężkiej pracy, która przeważnie jest nieefektywna. I dlaczego ona jest głupia? No jest głupia przede wszystkim, ponieważ człowiek, który ciężko pracuje, bardzo często ciężko pracuje tylko dlatego, bo po prostu nie ma odpowiednich narzędzi. Nie ma odpowiednich narzędzi. Popatrz. Już spieszę ci tłumaczyć. Na przykład, no bardzo często, ja pamiętam, jak byłem dzieckiem, no to tam dziecko, jak było nawet tam człowiek był nastolatkiem czy coś takiego, no to inni byli dumni, jak poszedłeś na jakąś budowę, nosiłeś tam na taczkach jakieś rzeczy, no to później tam rodzina z ciebie była dumna, czy ty sam może byłeś dumny, że tak ciężko pracowałeś i coś takiego, nie? Natomiast popatrz się. To, że na przykład ty masz do wykopania jakiś wielki rów, czy chcesz wykopać fundamenty na przykład, żeby postawić swój dom, to oczywiście możesz to robić łopatą. I możesz harować przez miesiąc, kopać tą dziurę pod ten dom, pod te fundamenty codziennie po 10 godzin tą łopatą. I później możesz być z siebie dumny. No spojrzysz później na tą wielką dziurę, nie? I będziesz z siebie dumny. Natomiast to jest durne. To jest głupie. Bo zamiast na przykład ty kopać tą łopatą przez miesiąc, to mogłeś wynająć jakiegoś gościa, który ma koparkę, który umie ją obsługiwać, wykopałby ci tą dziurę w jeden dzień, a ty byś później na przykład w ciągu tego miesiąca zarobił 3 razy czy 5 razy tyle pieniędzy, niż cię kosztowała ta koparka. Więc po prostu nieefektywnie wykorzystywałeś swój czas. Brakowało ci odpowiednich narzędzi. Bardzo często właśnie ciężka praca jest tylko i wyłącznie efektem braku odpowiednich narzędzi czy odpowiednich strategii. Druga rzecz, no to jest właśnie to, że człowiek, który cały czas ciężko haruje, nie ma czasu na to, żeby zaplanować i ustalić pewne priorytety, żeby ustalić swoją karierę. Ja wiem, bo sam się na tym często łapałem w życiu, że po prostu za bardzo się skupiałem na operacyjnym zarządzaniu biznesem albo nawet na byciu pracownikiem w swojej własnej firmie na tyle, że brakowało mi później czasu, żeby spojrzeć na tą firmę z zewnątrz i dostrzec na przykład, że jakieś właśnie zadania, które ja wykonywałem, są zupełnie niepotrzebne, albo mógłbym je komuś zdelegować, albo robię je nieefektywnie. Więc czasem dużo lepiej zatrzymać się na chwilę, zastanowić się, jakie są priorytety, co jest rzeczą, która przyniesie mi najlepszą efektywność, nie? Zaplanować coś, spojrzeć na coś na przykład z szerszej perspektywy, mieć na to czas jest dużo lepsze niż po prostu ciężko harować z dnia na dzień.
Kolejny powód, dlaczego ciężka praca jest durna, to jest to, że nie przynosi pieniędzy. Rzadko ludzie, którzy ciężko pracują, dochodzą do dużych pieniędzy. Bardzo rzadko. Bardzo rzadko. Właśnie z tych powodów, nie? Że po prostu oni nie mają czasu, żeby się zastanowić. Popatrz. Mógłby być człowiek, ja wiem, bo kiedyś też byłem takim człowiekiem. Moi drodzy, ja nie mówię teraz tutaj, żeby obrażać ludzi, którzy ciężko pracują, bo sam kiedyś takie rzeczy robiłem. Na przykład jak zacząłem swoje pierwsze firmy, często wam to zresztą opowiadam, że nie miałem zupełnie ani absolutnie nikogo, na kim mógłbym się wzorować. Nie miałem kogoś, od kogo mógłbym się uczyć. Nikt u mnie w rodzinie nie prowadził firmy, nikt z moich kolegów czy znajomych nie prowadził firmy. Zresztą no ciężko, żeby w liceum ktoś już prowadził biznesy. Mało jest takich ludzi, nie? Więc musiałem sam przecierać te szlaki. Co więcej, miałem takie podejście, że no sam wszystko muszę robić, bo przecież płacenie innym to się nie opłaca, no bo po co ja mam komuś dać tysiaka, jak mogę sam to zrobić w tydzień, czy w 2 tygodnie, czy w miesiąc. No więc w ten sposób działałem, że po prostu sam wszystko chciałem robić. Co sprawiało, że czasem dużo pracowałem po prostu, dużo pracowałem i nie miałem tego czasu właśnie, żeby zastanowić się nad tym biznesem, zastanowić się, co ja mogę zdelegować, że może bardziej by mi się opłacało robić coś innego, może bardziej by mi się opłacało na przykład skupić się na rzeczach ważnych, a te prostsze rzeczy komuś na przykład zlecić, nie? Zatrudnić kogoś do tego. Więc to jest właśnie ten problem, że człowiek jak sam pracuje, no i dzięki temu sam sobie generowałem po prostu taki szklany sufit, czyli nie mogłem przejść przez jakieś zarobki, nie mogłem pokonać jakiejś granicy. To pamiętam, na początku było kilka tysięcy, później kilkanaście tysięcy i za cholerę nie mogłem się przez to przebić, bo po prostu brakowało mi czasu, no nie? Człowiek ma te 24 godziny i jest w stanie zrobić w ciągu nich jakąś określoną ilość rzeczy. I jak my robimy wszystkie najmniejsze pierdoły, no to braknie nam czasu na te rzeczy ważne. Więc to jest kolejna rzecz. No oczywiście też ciężka praca męczy cię, wypala. Nie masz siły na przyjemności, na cieszenie się życiem. Więc to też jest kolejna niedobra rzecz. Kolejna niedobra rzecz, że w życiu trzeba zachować pewien balans. Pewien balans. I ja, o ile ja wiem, że czasem musiałem działać na 200% swoich możliwości, ale w długim terminie nie da się tego utrzymać. Dlaczego trzeba się skupiać na tym swoim właśnie balansie, na tej swojej równowadze. Człowiek, który na tyle ciężko haruje, że nie ma czasu cieszyć się z tymi pieniędzmi, no to jaki sens ma jego wtedy życie? W życiu nie chodzi tylko, żeby harować. Ja wiem, bo mam konsultacje z wieloma osobami, które wyjechały na przykład do Anglii, pracują tam na 2 etaty, pracują na zmiany, są przemęczeni, wypaleni, nie mają ochoty, ale robią to, no bo nawet się nie zastanowią, nawet im brakuje czasu i energii, żeby się na chwilę zatrzymać i zastanowić, czy to, co ja robię, ma w ogóle sens. Czy siedzenie gdzieś samemu, mieszkanie z innymi 6 chłopa na mieszkaniu, żeby odłożyć tysiaka czy dwa na przykład miesięcznie, z dala od rodziny, nie widziałeś swojej rodziny wiele miesięcy na przykład przez to i tak dalej, czy to ma w ogóle sens? Czy nie lepiej wrócić, spędzać ten czas z rodziną, zarabiać może trochę mniej, ale przynajmniej cieszyć się życiem, cieszyć się z rodziną, obserwować, jak twoje dzieci dorastają i tak dalej. Warto się też nad tym zastanowić. Ciężka praca tak samo też jest droga, kosztuje cię pieniądze.
Kosztuje cię pieniądze, które będziesz potrzebować później na rozwód. Ilu jest pracocholików, moi drodzy, czy właśnie osób, które na tyle ciężko harują, że po prostu no, zupełnie zaniedbują swój związek, swoją rodzinę i na przykład żona po paru latach cię zostawia po prostu, bo ona już z tobą nie widzi nic wspólnego. Już nie macie nic wspólnego, ty byłeś po prostu bankomatem, który ciężko harował po to, żeby żonie na karcie te pieniądze jakoś wpłynęły i ona mogła utrzymać rodzinę. Może jest to szlachetne, no ale <laughs> będziesz sam. Lekarze na przykład, którzy będą później cię leczyć, nie? No bo zniszczyłeś sobie zdrowie przez ciągły stres, przez właśnie wyczerpanie ciągłe, niewyspanie, przez brak zadbania o swoje zdrowie, o swoją kondycję. Więc to może być kosztowne i może się okazać, że te pieniądze, które zarobiłeś ciężką pracą, tak naprawdę później wszystkie wydasz, żeby to zdrowie kiedyś odzyskać w późniejszym wieku. Więc co należy zatem robić? No moi drodzy, przede wszystkim planować, przede wszystkim poświęcić ten czas, słuchajcie, nawet te 10 minut w ciągu dnia poświęcone na to, żeby ten dzień zaplanować. Jeden dzień w miesiącu. Nawet nie musi to być jeden dzień w miesiącu, kurde, niech to będzie godzina w miesiącu czy dwie. Jeden dzień w roku, czy 2 dni w roku, które poświęcisz na planowanie, będą dla ciebie najbardziej wartościowym czasem. Najbardziej wartościowym czasem. Dlatego słuchajcie, w najbliższą niedzielę poprowadzę, tak jak powiedziałem na początku szkolenia, poprowadzę dla was dwa webinary. Właśnie o godzinie 10 poprowadzę szkolenie, na którym chcę wam pokazać, jak zaplanować cały 2021 rok i w ogóle jak możecie zaplanować całe swoje życie. Czyli właśnie, jak odkryć to, co chcesz robić w tym życiu, żeby, no, po co ciężko wychodzić na drabinę, która jest postawiona przy złej ścianie, nie? <laughs> Po co? Więc na początku trzeba się zastanowić w ogóle, co ja chcę robić, jak chcę, żeby moje życie wyglądało. Następnie, jak z tego ułożyć konkretne cele, ułożyć konkretny plan. Tego was będę uczyć w niedzielę o 10, więc od razu teraz zatrzymaj ten film, zapisz się na to szkolenie, skorzystaj z tej szansy, bo szkolenie jest przez internet, więc z domu możesz sobie je oglądać wygodnie, jest darmowe zupełnie, więc nic za nie nie musisz wydawać. Wystarczy tylko przyjść, zalogować się, wziąć udział w nim i później zastosować to, co mówię i będziesz mieć efekty. Więc zapisz się od razu na to szkolenie. Pod tym filmem, w przypiętym komentarzu czy w opisie filmu znajdziesz właśnie linki. Skorzystaj z tej szansy. Nie odkładaj tego na później. Bardzo brzydki nawyk i zły nawyk, który cię będzie kosztować no całe może twoje życie. Odkładanie właśnie na później. Więc jak masz taką szansę, od razu teraz się zapisz. Bo mam jeszcze dla ciebie jedno zaproszenie, bo w niedzielę, ale o godzinie 14 poprowadzę dla was szkolenie dla wszystkich osób, które są zainteresowane biznesem. Bo konkretnie będzie to szkolenie z marketingu internetowego. Szkolenie, na którym chcę wam przekazać swoje doświadczenie 20-letnie w marketingu internetowym. Ja wydaję na ten cel miliony złotych rocznie na marketing internetowy, więc kupę kasy. Więc wiem, jak to się robi, żeby na tym zarabiać jeszcze pieniądze, więc chcę wam pokazać, jak to się robi. Więc szkolenie przeznaczone dla wszystkich osób, które już mają swoją firmę, chcą mieć swoją firmę, bądź chcą zarabiać pieniądze w jakikolwiek sposób przy wykorzystaniu internetu. Chcesz zdobyć dodatkową umiejętność w swoim życiu, może stać się ekspertem marketingu. To jest właśnie szkolenie dla ciebie. Też darmowe. W niedzielę o 14, to pierwsze jest o 10, drugie o 14, więc od razu zapisz się na te obydwa szkolenia, wykorzystaj tą szansę, bo zobaczysz, jaką ogromną wartość dla was przygotowałem. No, a jak już się zapisałeś, To możemy kontynuować, jak nie, no to zatrzymaj film, zapisz się, a jak się zapisałeś, to kontynuujemy. Dalej, co należy zatem robić? No właśnie planować. To, co powiedziałem, to, czego was będę uczyć w niedzielę. Planować. Mieć czas na to, żeby się zastanowić. Bardzo często mówię, nawet w ciągu dnia 10 minut jest w stanie w ciągu tego dnia zaoszczędzić ci 2 godziny. I tobie się wydaje, że rano nie masz na to czasu. Dobrze, planuj wieczorem, dzień wcześniej. Będziesz dużo lepiej spać w ogóle, jak człowiek się zastanowi dzień wcześniej, wywali ze wszystkie te rzeczy, które ma do zrobienia w najbliższym czasie, wszystkie swoje pomysły i tak dalej, wyrzuci to na papier, to umysł będzie dużo spokojniejszy, dużo łatwiej ci będzie zasnąć, dużo lepiej wyśpisz się w nocy. Więc naucz się tego planowania. W niedzielę wam dam konkretne narzędzia, jak to robić. Kolejna sprawa to jest to, żeby nauczyć się delegować. Nauczyć się delegować, czyli nie samemu wszystko robić, tylko korzystać z pracy innych osób. To, co powiedziałem, nie? Że możesz albo sam kopać łopatą, albo znaleźć kogoś, kto ma koparkę i on ci to zrobi szybciej, lepiej, efektywniej, ładniej i jeszcze na tym zarobisz. W rezultacie na tym zarobisz, bo czas i energię, którą zaoszczędzisz, możesz wykorzystać w efektywniejszy sposób i zarobić dużo więcej pieniędzy niż temu komuś zapłaciłeś za tą rzecz. Ja deleguję mnóstwo rzeczy. W domu na stałe mam teraz 4 osoby, które tutaj pracują. Mamy dwie w sumie sprzątaczki, które też równocześnie są na zmianę opiekunkami do naszego synka. Mam dwóch, no jednego takiego chłopaka i jednego męża naszej sprzątaczki, którzy robią jakieś drobne renowacje w domu, malują cały czas, bo jak widzisz, mamy tutaj mnóstwo drewna na przykład, cały czas, no zresztą dom ma 1200 metrów kwadratowych, więc zawsze jest coś do zrobienia, więc oni na stałe tutaj po prostu cały czas pracują. I oczywiście, że sam mógłbym wkręcać żarówki, bo mamy 260 różnych punktów światła w domu, więc sam mógłbym wymieniać żarówki, sam mógłbym malować ściany, nauczyć się jak malować drewno, robić gładzie i tak dalej, jakieś tego typu rzeczy. Ale po co? Po co? Jak ja w godzinę mojej pracy, czy w 2 godziny mojej pracy zarobię tyle, żeby zatrudnić na przykład takiego człowieka na cały miesiąc, nie? Więc naucz się tego delegowania. Naucz się tego delegowania. Niech inni ludzie wykonują za ciebie tą pracę, na którą po prostu ty sobie nie możesz pozwolić, bo cię nie stać cię, żeby właśnie samemu robić wszystko. <laughs> Punkt kolejny, trzeci, to jest to, żeby nauczyć się myśleć, no to się po angielsku nazywa out of the box, czyli tego myślenia nieszablonowego. Nauczyć się tego myślenia krytycznego, nawet wobec tego, co robisz. Popatrz się, czasem my coś robimy przez nawet lata i przez to tylko, że się nad tym nie zastanowiliśmy, to robimy to źle. Tak jak ja robiłem wcześniej, na przykład robiłem dla was szkolenia w niedzielę o 17, co no dla mnie było dosyć męczące, ale chciałem dla was robić te szkolenia, więc jakoś potrafiłem się z tym pogodzić, nie? Natomiast no często siedziałem z powodu przesunięcia czasowego, że tu w Tajlandii już jest dużo później, no to siedziałem czasem do 3, 4 w nocy, co dla mnie jest no po prostu mega destrukcyjne. Ja nie cierpię chodzić późno spać, siedzieć po nocach, jestem wtedy niewyspany, zmęczony, rozdrażniony i tak dalej, nie? Więc ale robiłem to. I nawet się nad tym nie zastanawiałem, bo tak mi się wydawało, że kurczę, w niedzielę to ludziom będzie pasować wieczorem właśnie o 17 takie szkolenie.
A zrobiłem później ankietę, nie? W pewnym momencie zrobiłem ankietę wśród was, no i na tam 1700 osób, które wypełniły tą ankietę, okazało się, że 1600 osób to woli, żeby szkolenia były rano w niedzielę, nie? Tak jak teraz robię o 10, niż o 17. Więc to znowu było myślenie, widzisz, nawet sam się łapałem na tym właśnie, że robiłem coś, co ani dla mnie, ani dla was nie było dobre. Dla nikogo to nie było dobre, więc po cholerę to ja tak robiłem, nie? Ale właśnie czasem my często, kurczę, jesteśmy w stanie, robiąc coś po prostu jako jakąś rutynę czy coś takiego, to nawet się na tym nie zastanawiać. Więc czasem trzeba coś zburzyć w swojej głowie, zastanowić się. Kurczę, czy ja w ogóle tą rzecz muszę robić? Czy to w ogóle ma sens? A może mogę zrobić to inaczej? Nauczyć się, jak się robi burzę mózgów. Burza mózgów to jest takie fajne ćwiczenie, które polega właśnie na tym, że my przez 10 minut, siadasz przez 10 minut, wypisujesz na kartce wszystkie rozwiązania dla danego jakiegoś tam problemu, nie? Czyli żeby coś osiągnąć. Wszystkie możliwe rozwiązania, które ci tylko wpadną do głowy. Wszystkie najgłupsze pomysły tak samo wypisujesz. Nie oceniasz tych pomysłów w momencie, jak ci wpadną do głowy. Po prostu każdy głupi i mądry pomysł wypisujesz na kartce. Dlaczego? Bo pozwala ci to właśnie, żeby zacząć myśleć nieszablonowo, nie? Że twoja głowa wcześniej mogła jakieś rozwiązania od razu anulować, no bo tam jakieś coś miałeś, jakieś przekonanie, które może było zupełnie błędne, ale cały czas siedziało ci w głowie, no bo było, nie? Więc warto właśnie pielęgnować w sobie to krytyczne myślenie i dodatkowo też myślenie właśnie nieszablonowe. Kolejna rzecz to jest to, żeby rozwijać się cały czas intelektualnie, czyli cały czas się doskonalić. Ja czytam książki, ale praktycznie no nie przeczytałem od bardzo dawna żadnej książki fabularnej. Czytam same poradniki, książki naukowe, do doktoratu książki właśnie z psychologii, czy coś takiego. Dlaczego? Bo ja wiem, że tam jest zawarta wiedza. Akurat jeśli chodzi o fabularne rzeczy, to wolę filmy oglądać, natomiast jeśli chodzi o książki, no to właśnie poradniki. Czytam ich mnóstwo. I cały czas się doskonalę, cały czas się czegoś uczę. Moi drodzy, ja cały czas, dla mnie w ogóle proces uczenia to jest moje życie. Tu robię doktorat z psychologii. Tu dla was często robię jakiś research, żeby przygotować dla was jakieś fajniejsze jeszcze materiały, na przykład tu na YouTube'a. Tu na przykład jak kino domowe przez cały poprzedni rok budowałem, no to też czytałem mnóstwo takiej ilości materiałów, oglądałem o tym filmy różne i naukowe, i z ludzi doświadczenia innych czerpałem i tak dalej, nie? Więc ja uwielbiam się uczyć cały czas. Uwielbiam się uczyć i dzięki temu pewnie tak wiele w życiu osiągnąłem, więc ty też wyrób sobie taki nawyk, żeby cały czas rozwijać się intelektualnie. Bo dzięki temu będziesz w stanie właśnie znaleźć te rozwiązania, które pozwolą ci, żebyś nie musiał pracować ciężko. A już jak pracujesz ciężko, to żebyś pracował mądrze i miał z tego spektakularne efekty. Spektakularne efekty. Kolejna rzecz, punkt piąty, to jest skalowanie. To jest znowu skalowanie. Trzeba się nauczyć skalowania swojej pracy. Popatrz. Człowiek, który na przykład jest świetnym murarzem, czy jest świetnym jakimś ekspertem w wykończeniówce, nie? Robi świetne gładzie, maluje świetnie, robi sufity podwieszane, jakieś tam elektryczne sprawy. On może tylko zarobić jakąś ograniczoną ilość pieniędzy. No zarobi może piątaka, może dychę, może 15 miesięcznie, może dwie dychy, jak już jest świetnym ekspertem, może trochę więcej, jak wyjedzie gdzieś za granicę. Ale to jest jego szklany sufit. Więc on na przykład jak ma ambitne jakieś swoje cele finansowe, to być może będzie musiał harować całe swoje życie przez 40 czy 50 lat nawet, żeby właśnie dojść do takiego majątku, jaki pragnie.
Bo nie nauczył się skalowania. Bo ten człowiek powinien w pewnym momencie, nawet jak jest świetnym ekspertem, to powinien, okej, to ja jestem takim ekspertem, wiem, jak to się robi. To ja znajdę młodych, ambitnych ludzi, których nauczę, jak się to robi. Nauczę ich, jak to się robi, będą na mnie pracować. Wyszkolę sobie po prostu świetnych pracowników, nauczę się dodatkowo biznesu, jak tymi ludźmi zarządzać i dzięki temu na przykład nie będę zarabiać 15 tysięcy miesięcznie, tylko będę zarabiać na przykład 150 tysięcy miesięcznie, bo będę mieć 10 gości, którzy dla mnie pracują, nie? I on dostaje pensję, ale też zarabia na mnie na przykład te parę tysięcy. Więc to jest właśnie wtedy mądre myślenie i tego się trzeba nauczyć, bo w przeciwnym wypadku nawet możesz być świetnym ekspertem w tym, co robisz, ale zawsze będziesz mieć ten szklany sufit, który będzie podyktowany po prostu przez sytuację rynkową. No i ostatni punkt to jest właśnie to, o czym już powiedziałem wcześniej, ale chcę wam, moi drodzy, o tym przypominać, żeby zachować pewną równowagę. Żeby po prostu nie stać się pracoholikiem. Nie stać się pracoholikiem, bo to do niczego dobrego nie prowadzi, ani dla ciebie, ani dla twojej rodziny, ani dla nikogo wokół ciebie. Żeby zachować tą równowagę życiową, żeby zawsze mieć czas dla siebie, dla rodziny, na swoje pasje, dla zdrowia. Bo tylko wtedy człowiek jest w stanie być szczęśliwy w długim terminie. Co ci z tego właśnie, że się zacharujesz na śmierć, zarobisz dużą kasę, jak całą kasę później właśnie przeznaczysz na to, żeby odzyskać to zdrowie, które straciłeś. Co ci z tego, że zarobisz duże pieniądze dla rodziny, jak ci później ta rodzina zostawi? Bo się okaże, że po 20 latach ty w ogóle ze swoim synem to nigdy nie spędziłeś ani jednego dnia, bo nie miałeś czasu, nie? Więc to wtedy nie ma żadnego sensu. Praca dla pracy. Więc zachowaj tą równowagę. Uczymy was tego zresztą w wyzwaniu 90 dni. Będę mówić w niedzielę na tym szkoleniu o 10 o tym. Więc jeśli film dzisiejszy ci się spodobał, to wrzuć wielką łapę w górę pod nim. Oczywiście też zapisz się na te dwa szkolenia, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. No i subskrybuj kanał. Tutaj przy subskrypcji zaznacz sobie taki dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia, bo robię dla was właśnie często różnego rodzaju wykłady na żywo, które później od razu kasuję. One są tylko na żywo, więc jeśli chcesz otrzymywać o nich powiadomienia, to zaznacz sobie ten dzwoneczek. No więc do zobaczenia w niedzielę na tych dwóch szkoleniach. Trzymaj się i miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!